Powiatowa Instytucja Kultury w Legionowie tradycyjnie organizuje debatę młodzieżową. W tym roku mamy szczególny temat, ponieważ jest jubileusz powstania Powiatu Legionowskiego. Ćwierć wieku temu powstały w Polsce powiaty, a powiat legionowski był zupełnie nową jednostką samorządu terytorialnego. Stąd zaprosiliśmy młodych ludzi najpierw do części warsztatowej, a później do y, samej debaty, żeby mogli opowiedzieć o swojej tożsamości, wyrazić swój głos w kontekście wspólnoty samorządowej, w kontekście zadań, jakie są przed samorządem e, i także roli, jaką odgrywa powiat legionowski.
Debata jest przestrzenią wymiany własnych poglądów. Debata jest przestrzenią szacunku dla cudzych poglądów. Debata pozwala młodym ludziom wyrazić własny pogląd na różne tematy, gdzie nie zawsze są wysłuchani. A ta debata będzie zachęcała ich do tego, żeby się zastanowili, kim są, gdzie żyją i dlaczego warto myśleć o tym miejscu jako o własnym.
Z obrad debaty będzie prowadzona transmisja w kanałach w mediach społecznościowych. Zapraszamy na profile facebookowe Powiatu Legionowskiego i Powiatowej Instytucji Kultury w Legionowie oraz na kanały YouTube.